Jako praktycy na rynku usług finansowych bardzo dobrze wiemy, czego potrzebuje doświadczony, samodzielny, niezależny doradca kredytowy. Spółdzielnia jest odpowiedzią na ich potrzeby. Tutaj oprócz optymalnych warunków pracy znajdą możliwość współtworzenia fajnej firmy z gwarancją jej współwłasności. Tego jeszcze nie było.
Jestem tu, bo wiem, co jest ważne dla moich klientów.
Jestem tu, aby spełniać marzenia klientów o własnej nieruchomości.
Jestem tu, bo mogę realizować własne cele.
Jestem tu, bo podobają mi się założenia tej firmy.
A N G to szerokie możliwości inwestowania środków.
W firmie A N G naprawdę szanuje i lubi się ludzi.
Zawód doradcy finansowego to na całym świecie zawód przekazywany z pokolenia na pokolenie. Jeżeli zależy Ci na długofalowych relacjach z Twoimi klientami i nie traktujesz tego zawodu jako krótkotrwałej przygody w Twoim życiu, powinniśmy się spotkać. A N G Inwestycje i Ubezpieczenia. Doradzamy wolność finansową.